10 września tego roku kilka osób zwiedzających akurat platformę widokową Taipei 101, mającego 508 metrów wysokości wieżowca w stolicy Tajwanu, zobaczyło po drugiej stronie szyby człowieka w czerwonej koszulce. Niewielu rozpoznało w nim gwiazdę wspinania, bo miał uprząż, linę i pewnie wyglądał bardziej jak pracownik wysokościowy. Może tylko magnezja na dłoniach mogła kogoś naprowadzić na właściwy trop. Tym wspinaczem był Alexhonnold i nie pokonał wtedy całej fasady budynku. To była jedynie rozgrzewka. Platforma Netflix ogłosiła niedawno, że w przyszłym roku wyemituje program Skyscraper Live. Nie trudno się domyślić, o co chodzi. Honnold ma wejść na Taipei 101, oczywiście w swoim stylu, bez asekuracji, i będzie to można oglądać na żywo. Nie jest oczywiście pierwszy, który wpadł na taki pomysł, bo ten wieżowiec, który kiedyś był najwyższym budynkiem na świecie, przyciąga wspinaczy od lat. Pewnie pomyślicie, że wiąże się z tym czek na jakąś okrągłą sumę. Tak będzie, ale cały dochód zostanie przekazany fundacji Alexa Honnolda, która od lat zajmuje się zapewnianiem dostępu do elektryczności ludziom w najbiedniejszych i najodleglejszych od cywilizacji rejonach świata. Rozrywka czy sport? Żerowanie na najniższych instynktach czy wysiłek podjęty w szczytnym celu? Jak myślicie?